Dzień dobry, dzień dobry. Będę gadać teraz o tym, jak ogarnąć rodowody, czyli zadania z tymi drzewkami, jeśli chodzi o występowanie choroby czy jakieś cechy w rodzinie. Chociaż to najczęściej jest choroba w przypadku rodowodów. Na początku mała ściąga, jakie symbole w tych drzewach oznaczają co. Kwadrat to standardowo jest płeć męska, kółko płeć żeńska. Osobniki obarczone cechą typu choroba, hemofilia, daltonizm czy cokolwiek innego są zaznaczane na ciemno. Osobniki zdrowe są zaznaczone na jasno. Jeśli występują nosiciele, to nosiciele mogą być zaznaczani w taki sposób zamalowane do połowy, jeśli chodzi o dziedziczenie autosomalne, czyli niesprzężone z płcią. Natomiast nosicielki cechy sprzężonej z płcią są zaznaczane z taką kropeczką. Ale uwaga, bardzo rzadko w zadaniach maturalnych zaznaczą nam to, bo wtedy <laughs> byłoby za prosto, nie byłoby wyzwań. Więc rzadko się coś takiego zdarza w zadaniach, tak naprawdę. I teraz tutaj pod spodem mamy pokazane, że kwadrat i kółko to są rodzice, od nich idzie tutaj w dół taka linia i ona się rozgałęzia. I ten kwadrat i kółko pod spodem to są już dzieci tego górnego pokolenia. No a tutaj na czerwono mamy zaznaczone małżeństwo spokrewnione, czyli oni są małżeństwem, ale też są rodzeństwem. To jest, to jest nielegalne, proszę Państwa, nie robimy takich rzeczy w naszym życiu. I teraz o co chodzi? Jak mamy ustalić, czy choroba się dziedziczy, czy w jaki sposób, autosomalnie, recesywny, czy, czy, czy jak? Pierwsza rzecz. Najpierw ustalacie, czy choroba się dziedziczy w sposób dominujący, czy recesywny. To jest w ogóle, bez tego nie ruszymy dalej. I teraz zobaczcie. <clears throat> Mamy w przypadku A e, chorobę genetyczną, jest świetnie. I teraz przyjrzyjmy się tej parze rodziców. Zobaczcie, oni są chorzy, ale mają zdrową córkę. To znaczy, e, że jest to choroba dominująca, bo oni muszą być heterozygotami, jeśli mają zdrową córkę. Jest to choroba dominująca, no bo żeby oni przekazali córce ten prawidłowy allel, no to każdy z nich musi być heterozygotą. Jeśli są heterozygotą, a chorują, to znaczy, że jest to choroba dominująca. I dokładnie takie uzasadnienie mamy tutaj pod spodem.
Natomiast drugi przypadek jest dokładnie odwrotny. To znaczy, widzimy tutaj, że jedynka i dwójka to są zdrowe osoby. Jedynka i dwójka mają chorą czwórkę. Ich córka jest chora. No i ta córka się nie zrobiła chora z powietrza, zakładamy, e, tylko dostała od obojga rodziców dwa recesywne allele. Po jednym od każdego z nich. To znaczy, że każdy z rodziców musi mieć taki recesywny allel. I to znaczy, że jest to choroba recesywna, bo rodzice mają allel, ale nie chorują. Czyli zobaczcie, w przypadku sytuacji, kiedy mamy chorych rodziców mających zdrowe dziecko, albo odwrotnie, zdrowych rodziców mających chore dziecko, rodzice na bank są heterozygotyczni. E, I na podstawie tego, czy to dziecko jest zdrowe, czy chore, rodzice są chorzy czy zdrowi, określamy, jak się dziedziczy dana choroba. Jak już wiemy, czy dominująco, czy recesywnie, e, tu jeszcze macie e, przykład C, e, gdzie są zaznaczeni nosiciele. Jak są nosiciele, to to jest na bank dziedziczenie recesywne, no bo wiemy, że nie da się być nosicielem e, choroby dominującej. Więc jak już wiemy, czy dominująco, czy recesywnie, to zastanawiamy się, czy autosomalnie, czy w sposób sprzężony z płcią. No i teraz skąd my to mamy wiedzieć? Zobaczcie. E, przypadek kolejny. Wiemy, że to jest choroba recesywna, bo oni są zdrowi, mają chore dzieci. I teraz co dalej? Zdrowy ojciec ma chorą córkę. My wiemy, że w przypadku chorób sprzężonych z płcią choroba, allel choroby dziedziczy się na X. Mężczyźni mają jednego X, drugi chromosom płciowy to jest Y. W związku z czym no, trochę nie ma opcji, żeby to była choroba sprzężona z płcią, bo ojciec jest zdrowy i zdrowy allel dziedziczony na X przekazałby córce. Więc to nie może być, żeby był ten układ, no to oboje rodzice muszą być heterozygotyczni, żeby być zdrowi, a mieć chore dzieci. Facet nie może być heterozygotyczny, jeśli chodzi o chorobę sprzężoną z płcią, nie? E, więc to będzie choroba e, zdecydowanie autosomalna, recesywna i wtedy po prostu e, oboje tych chorych dzieci będzie homozygotami recesywnymi.
W przypadku E, e mamy tutaj e, zaznaczonych, e, zaznaczone nosicielki i chore osoby. No i widzimy, że tylko kobiety są nosicielkami, a mężczyźni są zdrowi albo chorzy. E, to oznacza, że po pierwsze ta choroba jest recesywna, no bo występuje nosicielstwo, a po drugie to jest choroba sprzężona z płcią, bo kobiety, nawet gdyby była jakaś jedna chora kobieta, to kobiety mogą być nosicielkami, nie ma mężczyzn nosicieli. E, no i mężczyźni chorują znacznie częściej od kobiet. I tutaj mamy jeszcze taki ciekawy przypadek F. <clears throat> Nie sądzę, żeby Wam to kiedykolwiek, e, kiedykolwiek się mm, trafiło, ale zwróćcie uwagę na tego mężczyznę tutaj, pierwszego z lewej. E, on jest chory i ma chore córki, ale nigdy nie ma chorego syna. Tak samo ten mężczyzna. I ma chorą córkę, syn jest zdrowy. Ten mężczyzna tak samo, syn jest zdrowy. Natomiast kobieta może mieć chorych i synów, i, i córki. No więc jeśli mężczyzna ma same chore córki, ale nigdy nie ma chorego syna, to jest to cecha sprzężona z płcią i dominująca, bo wystarczy jeden allel, żeby każda z córek była chora. Więc ten mężczyzna miałby ten allel po prostu na X. I teraz y, możemy sobie zerknąć do zadań, które robiliśmy na lekcjach, tego zestawu z kurami andaluzyjskimi na początku y, i zobaczyć sobie tutaj parę zadań. Mamy na przykład zadanie dziewiętnaste. No i akurat ten schemat przed chwilą <laughs> omawiałam, więc, e, więc spoko, ale e, czy jest to choroba autosomalna, czy sprzężona z płcią? No to sprzężona z płcią, bo tylko kobiety są nosicielkami, mężczyźni chorują znacznie częściej od kobiet. I teraz, czy jest to choroba e, warunkowana przez allel dominujący czy recesywny? No to przez allel recesywny, ponieważ występują nosiciele, czyli osoby, które mają allel warunkujący chorobę, ale nie chorują. Poszukajmy sobie jeszcze jakiegoś takiego drzewa rodowodowego. Tada! E, mamy tutaj napisane, że jest choroba warunkowana przez allel recesywny. I teraz mamy powiedzieć, czy jest to allel sprzężony z płcią, e, czy nie.
No i znowu patrzymy sobie i szukamy jakiegoś ojca z chorą córką. Ten zdrowy ojciec ma chorą córkę, więc nie ma opcji, żeby jej przekazał, bo córka musi mieć dwa recesywne allele, nie? Więc nie ma opcji, żeby ona od ojca dostała recesywny allel sprzężony z płcią, jeśli ojciec jest zdrowy. Więc jest to choroba e, autosomalna. Nie jest to sprzężenie z płcią. Czy tu jeszcze było jakieś? Jest pięknie, jest daltonizm. I teraz słuchajcie, o daltonizmie no to my powinniśmy wiedzieć, że daltonizm jest sprzężony z płcią i jest to choroba recesywna. Także w razie czego warto pamiętać. I teraz mamy tutaj podane cechy, czy chora, czy chory, czy zdrowa, czy zdrowy. I mamy zapisać numerami genotypy tych osób. Przypominam, daltonizm sprzężony z płcią. W związku z czym zapis stosujemy X z D w indeksie górnym. Ja tego nie mam za bardzo tutaj jak zapisać, bo nagrywam to na kompie. Ale jedyneczka, zdrowy, zdrowa kobieta ma chorego syna. No to jeżeli ona ma chorego syna, no to syn dostał wadliwy allel od matki, bo chłopcy dziedziczą chromosom X od matki, Y od ojca. E, Więc pani numer jeden będzie miała X, Boże, X D duże, X D małe. Przy czym wiadomo, że tutaj to D powinno być w indeksie górnym mniejsze, nie? Pamiętamy o tym. E, Dwójka to jest chory facet, więc tutaj żadnych zaskoczeń, nic nie trzeba się zastanawiać. On jest po prostu X D małe Y. A trójka to jest chora kobieta i tu mamy X D małe, X D małe. Bo też nie ma innego wariantu na tą trójkę. Piękny schemat, proszę bardzo, zadanie osiemnaste. To jest schemat w dwóch rodzinach, ta sama choroba. No i szukamy sobie czegoś, co nam kliknie w głowie. Najpierw proponuję spojrzeć na rodzinę B. Zdrowi rodzice mają chorych synów. No więc jeśli oni są zdrowi, mają chore dzieci, to znaczy, że rodzice są heterozygotyczni. To znaczy, że ta choroba jest warunkowana recesywnie.
I potem przerzucamy naszą uwagę na rodzinę A, chociaż wystarczyłaby nam ta rodzina B, ale przerzućmy naszą uwagę na rodzinę A i widzimy, że zdrowy ojciec ma chorą córeczkę, pyk, no więc to jest choroba autosomalnie dziedziczona, ponieważ zdrowy ojciec musiałby to córce przekazać wadliwy allel, a sam nie choruje, więc musi być heterozygotą, a mężczyzna nie może być heterozygotą pod względem chorób sprzężonych z płcią. Zresztą widzimy, że chorują zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Z tą samą jakby częstotliwością mniej więcej. Jeśli mielibyśmy tutaj podawać genotypy mm, tych osób, no to możemy sobie to wypełnić. Zaszalejmy. Proszę Państwa, A jeden to jest ten zdrowy mężczyzna. On musi być heterozygotyczny, żeby przekazać allel choroby czwórce, czyli córce. A dwa, chora kobieta, no to chora kobieta to chora kobieta, prawda? I A trzy, proszę Państwa, jest zdrowy, ale ma chorą matkę, więc jest zdrowy, więc to jest allel A duże, ale od chorej matki dostał A małe. W przypadku rodziny B, zdrowa kobieta ma chorych synów, więc jest heterozygotyczna. B cztery jest to chory syn, więc jest homozygotą recesywną. I B siedem tutaj znowu jest to zdrowy syn, który ma chorą matkę, chorego ojca, przepraszam, więc będzie heterozygotyczny. I moje absolutnie najulubieńsze pytanie, czyli prawdopodobieństwo urodzenia się dziecka płci męskiej parze A siedem i B siedem. Proszę Państwa, nie musimy nawet patrzeć na schemat. Nie musimy tam patrzeć, bo prawdopodobieństwo urodzenia się chłopca i dziewczynki jest zawsze, ale to zawsze takie samo i wynosi szalone pięćdziesiąt procent. I to prawdopodobieństwo tego, czy będzie chłopiec, czy dziewczynka, ta płeć dziecka zależy od tego, jaki plemnik, ten, który zawiera chromosom X czy chromosom Y, zapłodni oocyt drugiego rzędu. Czy tutaj jest jeszcze? Jest jeszcze, są jeszcze dwa rodowody. E, dobra, mukowiscydoza. E, możecie pamiętać o tym, że ona się dziedziczy recesywnie, będzie Wam łatwiej w życiu, ale jak nie, to patrzymy sobie na schemat, widzimy, że zdrowi rodzice mają chorą czwórkę. Więc, no, co możemy rzec? E, autosomalnie recesywnie się dziedziczy I tyle. E, I teraz e, genotypy osób jeden, dwa, osiem, jedenaście. jeden heterozygota, dwa heterozygota. Gdzie jest osiem? E, oni muszą być heterozygotycznie, bo są zdrowi, a czwórce przekazali wadliwy allel. Ósemka jest znowu zdrowa, ale ma chore dzieci, więc też musi być heterozygotą. A jedenastka, no to ma dwa allele recesywne, bo choruje. Jeśli chodzi o to, że trójka i czwórka spodziewają się kolejnego dziecka i mamy określić prawdopodobieństwo, że ono urodzi się chore, to musimy, wiemy, że czwórka jest dwa małe a, musimy jeszcze ogarnąć, czym jest trójka. Proszę Państwa, trójka ma chorą dziesiątkę, to jest syn. No i skoro y, dziesiątka jest chora, czyli ma dwa małe a, to znaczy jedno a dostało od czwórki, od mamy, drugie małe a dostało od trójki, czyli od taty. No więc trójka musi mieć duże a, bo jest zdrowy, i małe a, bo takie małe a przekazał dziesiątce. I teraz z dwóch takich osobników, z trójki i czwórki, robimy sobie krzyżówkę genetyczną i widzimy, że, znaczy ja tu Wam nie będę jej rysować, ale jak zrobicie sobie tą krzyżówkę, to zobaczycie, że prawdopodobieństwo choroby to jest pięćdziesiąt procent. A jeśli chodzi o to, dlaczego mimo działania doboru naturalnego w populacji ludzi wciąż utrzymuje się allel warunkujący mukowiscydozę, no to słuchajcie, dlatego, że jest to choroba recesywna, co pozwala na istnienie nosicieli, którzy nie chorują, więc dobór naturalny ich nie eliminuje, a mogą przekazywać wadliwe geny potomstwu. I zadanie pięćdziesiąt jeden, tu mamy barwę oczu e, i mamy po prostu e, odgadnąć, znaczy odgadnąć, wydedukować e, genotypy jedynki, dwójki i trójki. No to patrzymy sobie teraz tak. Jedynka ma dziecko, które jest homozygotą recesywną i dziecko, które jest homozygotą dominującą, więc jedynka musi być B duże, B małe, żeby, od, żeby każdemu z tych dzieci móc przekazać i mały allel, i duży allel. Dwójka. Patrzymy na dwójkę. Ma dzieci same heterozygoty, czyli musi mieć na pewno duże B, żeby im to duże B przekazać. Więc albo jest homozygotą dominującą, albo heterozygotą, bo nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy tak się po prostu nie złożyło, że ma same heterozygotyczne dzieci, w dodatku samych synów. E, Tutaj obydwa te genotypy są równie prawdopodobne.
I trójka mamy tak. Homozygota recesywna wśród dzieci i heterozygota, więc trójka mm, musi być heterozygotyczna, ponieważ jeden mały allel przekazał córce, drugi allel dominujący przekazał synowi. To mam nadzieję, że Wam trochę rozwiałam wątpliwości. Postaram się Wam przygotować jakiś taki turbo krótki zestaw, jakieś, nie wiem, dwie strony może, z takimi zadaniami z, do poćwiczenia.